Jak widzicie, właśnie pracuję dzisiaj zdalnie, ale też późno zacząłem śniadanie, ponieważ musiałem rano odpisywać na kilka maili. Dawno tego nie było, że z rana musiałem już coś robić. No ale teraz mam chyba chwilę spokoju i ogólnie daily wracają, to jest wstęp do tego materiału. No i ogólnie cześć, witajcie na moim kanale, codziennie jem to samo śniadanie. Tak jak wspominałem, daily wracają. Zrobiłem test na 2 tygodnie, stwierdziłem, że jednak nic to nie dało, tak krótko mówiąc, te 4-odcinkowe, 3-dniowe odcinki nie obejrzały się jakoś specjalnie, więc po prostu będzie jak było wcześniej. Tylko właśnie będę starał się zrobić to tak maksymalnie 15 minut, ale bliżej, żeby to było 10 minut materiału łącznie. Więc będę musiał trochę streszczać materiał, żeby się zmieścić. No i tyle. A, no i też pomyślałem, że w weekendy będę robił live'y zamiast, czyli na przykład live z soboty bądź niedzieli z siłowni. A może po prostu zrobię tak, że z sobotę odcinek, a niedzielę live. Ale to jeszcze będę myślał. I tyle. Więc ja zabieram się za śniadanie. Dzisiaj chciałbym Wam przedstawić fakt, który musicie wiedzieć, zanim zaczniecie trenować. Uważam, że dużo ludzi rezygnuje z trenowania, gdy poznaje to dopiero po pewnym fakcie, jak już chodzi na treningi. Sam to już wiedziałem, zanim zacząłem trenować, więc wiem, że to pomaga. A co dokładnie chcę Wam przekazać? Otóż, jeżeli uzmysłowicie sobie, że po 2-3 latach treningu osiągniecie 80% pod względem genetycznym to, co możecie zbudować przez ten czas, jeżeli chodzi o mięśnie, to jeżeli to sobie uzmysłowicie, zanim pójdziecie na trening, to będziecie wiedzieć, z czym się je. Ja na przykład już prawie po 3 latach treningu już mam ponad 80% tego, co mogę osiągnąć naturalnie. I dopóki właśnie mam takie myśli, jakie mam, no to nie będę miał w głowie czegoś takiego, że muszę sięgnąć po doping w tym momencie, bo już nie będę miał takich przyrostów, jak miałem przez ostatnie 2 lata. To raz, a dwa, gdy właśnie to zrobicie przed tym, jak zaczniecie trenować, no to nie zrazicie się tym, że jak dowiecie się w trakcie trenowania, gdy jeszcze nie macie tych 2 lat stażu, że nie będziecie wyglądać jak ci fit influencerzy, a nie akurat za mną, bo to już jest inny przypadek, ale ogólnie mi chodzi o takich instagramowych fit influencerów, że oni mają wiecznie dociętą sylwetkę, wszędzie żyły, muskulatura, jakby byli na masie, a jednocześnie byli na redukcji. Jeżeli uzmysłowicie sobie, że ta sylwetka nie jest realna, jeżeli chcecie być naturalami, to nie będzie to dla was takim szokiem i przez to jest mniejsza szansa na to, że zrezygnujecie z trenowania, bo inaczej będzie tak, że jak uzmysłowicie sobie, a to po co ja trenuję, jak nie będę wyglądał jak mój idol z Instagrama czy coś takiego. Prawdopodobnie twój idol z Instagrama nie jest naturalny, którym się wzorujesz, jak większość kulturystów na świecie, tych profesjonalnych, jednak nie są naturalami. Sam jak zaczynałem trenować tam 8-9 lat temu pierwszy raz, no to Myślałem, że ci kulturyści, których znałem za dzieciaka, byli naturalami i można takie mięśnie zdobyć, po prostu trenować kilka lat, jak nie kilkanaście lat i to wystarczy. No ale już teraz wiem, że po prostu, że to tak nie jest i po prostu ludzie mogą być rozczarowani swoim wyglądem po 10 latach przez to, że mało się różnią od tego, jak wyglądali po 2-3 latach trenowania. Tak jest zazwyczaj, że jeżeli ktoś trenuje już 3 lata i później zrobi zdjęcie tej sylwetki, a po 10 latach trenowania znowu zrobi zdjęcie swojej sylwetki i porówna 1 do 1, no to pewnie będą jakieś tam różnice, natomiast nie będą takie różnice widoczne jak na przykład po jednym roku trenowania i po 2 latach trenowania. Wtedy to już jest zupełnie inna liga, jeżeli chodzi o porównywanie. Więc wydaje mi się, że to powinniście wiedzieć, zanim zaczniecie trenować i zanim też jak wpadniecie w tą zajawkę. Chociaż jak wpadniecie w zajawkę takiego trenowania, no to raczej nie powinniście zrazić się tym, że będąc naturalami nie będziecie mieli taką sylwetkę jak wasi idole. Ale tak czy siak lepiej to wiedzieć przed trenowaniem, tak samo jak ja wiedziałem właśnie przy tym podejściu, jak trenuję. I wydaje mi się, że to jedno z ważniejszych czynników, które spowodowało to, że dalej trenuję i nie zniechęcam się do tego. I moja sylwetka jaka jest, jestem z niej jak najbardziej zadowolony. Teraz akurat moja sylwetka może nie prezentuje się bez koszulki jakoś rewelacyjnie. Natomiast no wiem, że jak jestem docięty, jestem po redukcji, no to jestem zadowolony tak, że mogę po prostu pójść na plażę i prezentować swój czteropak, bo sześciopaka nie mam widocznego. Żartobliwie mu jest po prostu. I tutaj właśnie moja sylwetka po 2,5 roku trenowania. I tutaj może już nie jestem po takiej redukcji, jak zakończyłem, bo tutaj ważyłem coś koło 85 kg. Natomiast wiem, że jakbym trenował 10 lat, no to może bym miał lepsze jakieś dopełnienie w niektórych miejscach, natomiast nie będzie za bardzo się różnić od tego, co tutaj jest. Więc muszę sobie to uzmysłowić i nie być rozczarowanym swoimi osiągnięciami, jeżeli chcę być naturalny i jakoś niespecjalnie ulany w takie właśnie ciepłe dni, jak tutaj było, bo to było w okolicach lipiec, sierpień, coś takiego. Więc kilka miesięcy temu, teraz ważę w okolicach 91 kg, więc no już tutaj, no już aż tak bardzo szczegółów u mnie nie będzie widać teraz, ale jestem w tym momencie trochę większy niż tutaj, natomiast nie tak docięty jak na tym zdjęciu. I to tyle. Dzisiaj tak po prostu krótko, ale chciałbym właśnie, żebyście wiedzieli, że tak właśnie to wygląda.
I tradycyjnie z tego miejsca zaczynam nagrywać, jeżeli chodzi o moje odczucia po siłowni i ogólnie cały dzień, jakie mam odczucia. Jest trochę mi dzisiaj niewygodnie chodzić tak, ponieważ noszę zgrzewkę wody oraz mam zakupy w torbie, przez co jest mi ciężko. Ale dobra, raport trzeba zdać, więc to jest mój taki dodatkowy trening teraz. A już trochę barki mam przetyrane, bo dzisiaj właśnie trenowałem też barki i czuję to. Ale dobra, ogólnie wygląda to tak, że wydaje mi się, że w końcu tak naprawdę na dniu nóg, mimo że zrobiłem dzisiaj w miarę dużo kroków przed treningiem, nie odczuwałem zmęczenia. Nie wiem, czy to po prostu dlatego, że bardziej się wyspałem, ale wydaje mi się, że śpię tyle samo godzin w tygodniu, jak miałem mniej energii na właśnie dniu nóg, jak dzisiaj wstałem. Więc to raczej nie było z tym spowodowane, ale czułem się bardzo dobrze, wszędzie były progres. Mimo że na przykład na martwym ciągu rumuńskim czy przysiadzie na Smithie progres był taki niewielki, jeżeli chodzi o kilogramy, ale progres to progres i to się liczy, jest zapisane i ważne, że na wykresie będzie tendencja wzrostowa. Kurde, chyba będę musiał zmieniać za chwilę rękę, bo już czuję, jak mi drętwieje lewa ręka przez ucisk. Chyba na jakieś żyły. O, dobra, idziemy. Czyli tak naprawdę zrobiłem 6 treningów, tylko że ostatni trening był dzisiaj, a nie w sobotę, więc tak naprawdę udało się dopiąć swój cel. Jestem jak najbardziej zadowolony. Jedzenie będzie jak najbardziej zasłużone. Tylko w domu nie mam bananów. I kupiłem właśnie w Stokrotce banany, natomiast szukałem takich niezbyt dojrzałych i też niezbyt niedojrzałe. I wydaje mi się, że mogą być za bardzo niedojrzałe. No ale jeżeli ich nie zjem, no to zjem po prostu drugie opakowanie wafli i tyle. Trzeba sobie radzić. Takie właśnie mam problemy w życiu. Życzyłbym każdemu, żeby każdy miał takie problemy w życiu. Ale dobra, jeszcze tak na poważnie wracając do treningu, też zacząłem myśleć, żeby zacząć używać paski na nadgarstki. Może nie w takim dniu jak dzisiaj, ale na przykład na jutro, jak będę miał wyciskanie na klatę, bo wiem, że na przykład przy moim prawym nadgarstku jest taka łyżka się robi, jak wyciskam, a na lewym jest w miarę stabilnie i to może być spowodowane tym, że właśnie na lewym zegarku zawsze mam zegarek. Może on jakoś tak bardzo nie uciska, ale może jakoś to wpływać na to wszystko. Więc nie wiem, może żeby wyrównać to wszystko, żeby nie tworzyła się taka łyżka, no to na prawy nadgarstek będę zakładał pasek jakiś uciskający. Też może jakoś przyspieszy mi to progres. Ogólnie nie jestem zwolennikiem tych pasków, czy jakichś pasów na brzuch, Ponieważ uważam, że w życiu codziennym nie będziesz miał tych pasków, a ja wolę być przygotowany na życie codzienne. Jeżeli mam coś podnieść, jeżeli mam coś trzymać, no to tak, żebym przełożyło się to na życie codzienne. Jak na przykład teraz niosę zgrzewkę wody, to w jakimś tam stopniu wzmacnia mój chwyt, a przynajmniej daje to za test mój chwyt tego wszystkiego. Tylko nie w takim momencie, gdy mam właśnie torbę i uciska mi na barki i przez to znowu czuję, że mrowieje mi ręka. Chyba muszę chwilę odpocząć. Dobra, lecimy. Raczej nic więcej do treningu nie mam do powiedzenia, bo w każdym był progres, ale coś przy tym na przykład wyciskanym na barki, na Smithie, coś czułem, jakby ciężar był taki za lekki. Zwiększyłem trochę, co to było w zeszłym tygodniu, ale jakbym, nie wiem, jakbym potrzebował jeszcze bardziej zwiększyć. Stwierdziłem, że zostawię tak jak jest i po prostu w przyszłym tygodniu ewentualnie zobaczę, jak ta pierwsza seria pójdzie i wtedy. Bo teraz planuję znowu zrobić 6 dni z rzędu trening, więc nie chcę aż tak bardzo się przetyrać przez ten czas i to będzie łącznie 8 treningów z rzędu teraz będzie. Nie, 9 treningów z rzędu, bo dzisiaj był trzeci, no i kolejne 6, czyli 9. Więc trochę organizm na tym może ucierpieć. Więc zobaczymy, jak będzie za tydzień w tej kwestii. A co do jeszcze tego live'a, co robiłem ostatnio, bo wiem, że dużo ludzi, którzy byli na tym live'ie, byli zdziwieni, że zrobiłem live'a, mimo że na ostatnim materiale wspominałem na końcu, że planuję zrobić taką transmisję. To teraz właśnie jeszcze raz mówię, że planuję zrobić w sobotę bądź niedzielę, ale prawdopodobnie zrobię w niedzielę, czyli trening to będzie ten sam, co dzisiaj robiłem. Na to wychodzi, że to będzie ten sam. Jakoś będę musiał to wykombinować, bo wtedy za bardzo milczałem i nie wiedziałem, co mówić. Jeżeli wiecie, byłem zmęczony i takie tam. Między seriami staram się za bardzo nie mówić, no bo staram się łapać oddech. Ale tak sobie myślę, że jak już miałbym robić takiego live'a, to może wtedy takim formacie Q&A, czyli wasze pytania, moje odpowiedzi na wszelakie tematy. Taki luźny stream, taki około dwugodzinny stream by wtedy wyszedł. Właśnie tam ludziom na streamie się podobało taki format, że urozmaicenie jakieś. Jeżeli ktoś lubi moje filmiki tylko dla ćwiczeń, czy ogólnie tego typu rodzaju, no to może dołączyć do takiego streamu i na luzie sobie pogadać. Więc dajcie znać, co o tym sądzicie, czy ewentualnie dołączycie. Jeszcze trochę czasu jest do tego live'a, ale już tak będę przypominał o tym live'ie przez cały tydzień, żeby mieć pewność, że jak najwięcej ludzi to usłyszy. Ale dobra, ja już prawie pod domem jestem, jeszcze jakieś 50 metrów do mojej klatki, więc jeżeli wam się ten materiał podobał, a jeszcze hashtag oczywiście, jeżeli ktoś dotarł do tego momentu, to zostawcie w komentarzu hashtag zgrzewka.
Jeżeli Wam się ten materiał podobał, no to poproszę lajka w górę, a jeżeli nie macie jeszcze subskrypcji, no to zachęcam, nie wstydźcie się i widzimy się jutro.